Cześć, witam serdecznie. W dzisiejszym dniu storczyka będziemy przesadzać Dendrobium Berry Oda oraz storczyka z rodziny Katleji. W obu przypadkach mamy do czynienia z mocno rozłożonym podłożem, które musi zostać w tym sezonie wymienione, a nie ma lepszego czasu na przesadzenie storczyka niż wiosna. Zapraszam. Przesadzanie zaczniemy od storczyka Berry Oda, który u mnie rośnie jak chwast, zresztą jak widać. Starałam się go nawet okiełznać, próbując spiąć pseudobulwy jedna z drugą, ale niewiele to pomogło. Rośnie na wszystkie strony i ciągle produkuje nowe pseudobulwy. Już dawno wyrósł ze starej doniczki. Spróbuję Wam pokazać, jak bardzo rozłożone jest już podłoże. Może tutaj będzie widać. Jest naprawdę okropne i obrzydliwe i nawet pojawia się już na pseudobulwach grzyb. Ok, przejdźmy więc do przesadzania. Berry Oda. Zawsze przed wyciągnięciem storczyka z doniczki delikatnie ją ugniatam. Pozwoli to korzeniom odkleić się od jej boków. Następnie staram się pewnie chwycić storczyka i go wyciągnąć. Wygląda na to, że mamy bardzo ładny system korzeniowy. Tutaj możemy zobaczyć ciekawą sytuację, gdzie pseudobulwa próbowała wydostać się z doniczki, ale niestety jej się to nie udało. I czubek jest taki zakrzywiony. Doniczka blokowała jej wzrost. Widzę, że w środku jest bardzo dużo zgniłych korzeni. W przypadku storczyków, które mają bardzo drobne korzenie, ciężko jest powiedzieć, które są dobre, a które już nie. Dlatego czasem warto po prostu usunąć te najstarsze, zakładając, że są martwe. Myślę, że w tym przypadku bardzo pomoże mi namoczenie korzeni w wodzie, więc pójdę tego storczyka przepłukać pod kranem. Tak wygląda Berry Oda po przepłukaniu pod kranem. Niestety udało mi się również złamać nowy przyrost. No cóż, zdarza się. Większość korzeni na tym storczyku jest ciągle żywa. Mamy też nowe korzenie wychodzące od pseudobulwy, więc powinno być ok. Bryła korzeniowa niestety jest tak zbita, że nie jestem w stanie usunąć wszystkich zgniłych korzeni. Poza tym boję się też, że jeżeli zacznę je wszystkie usuwać, uszkodzę też zdrowe korzenie. Zostawię więc storczyka tak jak jest. Kolejnym krokiem jest dezynfekcja korzeni 3% wodą utlenioną.
Do storczyka użyjemy tym razem większej doniczki, oczywiście ma otwory wentylacyjne po bokach. Podłoże, którego użyjemy, to mieszanka, którą zrobiłam sama. Jest to kora małej granulacji, średniej granulacji, odrobina perlitu i odrobina spagnum. Następnie upewniam się, że podłoże jest dobrze ułożone w doniczce. Warto nią trochę potrząsnąć, ponaciskać. Zazwyczaj po takim potrząsaniu trzeba dodać trochę więcej podłoża. I storczyk jest gotowy. Ale bestia, ten storczyk naprawdę rośnie jak chwast. Myślę, że w tym roku będzie rósł na balkonie, bo już naprawdę nie mam dla niego miejsca. Kolejny storczyk do przesadzenia to moja Brassolaelia Yellow Bird, czyli storczyk z rodziny Katleji. Rośnie ona w bardzo drobnym podłożu, które w dodatku jest już rozłożone. I jak widzicie, produkuje malutkie korzenie. W przypadku katlei to jest właśnie najlepszy czas na przesadzanie. Jak wcześniej naciskam doniczkę, żeby odkleiły się wszystkie korzenie. Następnie chwytam pewnie storczyka i próbuję go wyciągnąć. Co wcale nie jest takie proste. Wow, mamy piękny system korzeniowy. Co mi przyszło do głowy, żeby dawać spagnum do katlei? Serio nie mam pojęcia. Muszę ją przepłukać pod kranem i zobaczyć, które kawałki podłoża się odkleją. Tak wygląda system korzeniowy, całkiem nieźle. Ponieważ nie chcę go stracić, nie będę niczego usuwać na siłę z tego storczyka. Sprawdzę tylko, które korzenie są martwe i je usunę. Niektóre tutaj są takie niezbyt jędrne w dotyku i te mogę spokojnie usunąć.
Tak wygląda martwy korzeń. Welamen odchodzi bez problemu. Kolejny martwy korzeń. I myślę, że to na tyle. Reszta korzeni wygląda zdrowo i jędrnie. Posadzę ją w doniczce tego samego rozmiaru. Kolejny krok to woda utleniona. Jako podłoża użyję kory średniej granulacji oraz tego, co zostało po przesadzeniu berry ody. I tak wygląda przesadzona Brassolaelia Yellowbird. Oba storczyki wyglądają teraz o niebo lepiej. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia następnym razem.